To ja sobie też rundeczkę w Clashyka zagram.
Zawał.
Sorry.
A, czyli masz w dupie mojego Gianta.
Tak.
To czemu kurwa? No słuchajcie chyba, że w Clasha gram, nie?
O nie, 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 nie lubię. Skońcowałem chyba zero. No skońcowałem zero. O, nie!
Dobra, wpieprzę do... Czekaj. Wpieprzę ekran z Clasha do tego. Na bok. Do odcinka.
Proszę.
Kurwa, awka muszę. Muszę awka zrobić. Dobra, jestem, jesteście?
Nareszcie! Startuj.
Sekunda, może ogarnę debila.
Czekaj.
Który mi zagra.
Co?
Może ogarnę debila, który za mi zagra, będzie czwórka.
No nie. Chodzi ci o Dao Kwara, co mu leci z dupy para?
Nie. Okej, chwila. Zrobić z dupy jeszcze średniowiecza.
No nie, nie dodawaj nikogo, gramy sami.
Nie dodaję debila, bo on... Że, że my odciszamy go.
Bo on się na ekran spuścił.
E, ten, róbcie satelitę, róbcie satelitę, ja idę do Vehicle Storage.
Dobra, tylko polutuję pierwszy.
Sprawdzam, e, czy powiadomienie nie, mi nie przyszło.
Latarka.
Tak, kadabra i chuj.
Zobaczcie na schabiki. Czekaj.
Tak mi się chce.
E, toix, trzymaj się blisko tosta. I tym razem go nie zabijaj.
Czułem się niezbyt swoją.
Komando, kurwa moda.
Jeszcze, że mnie zabił.
Tym, <laughs> tym razem go nie zabijaj, okej?
Tym razem nie możesz. Możesz jutro.
Tym razem nie możesz go zabijać.
Dzisiaj nie.
Kurwa, czekajcie, bo oni... Na schabikach coś się dzieje. Ja nawet nie wiem co. Na pochwały, czy...
Murzyny się ruszają.
Nie wiem, o co kurwa na tych schabikach chodzi. O, schabiki to mój serwer, będzie link w opisie też. I tam kurde spotkacie raz na ruski czas Tosta i Chuckena, bo oni są...
Chodź. Ten i do Lumberjacka my idziemy do Senchandel.
Oni są tak aktywni na tym serwerze jak ja w szkole, nie?
<laughs>
Ale spokojnie, jak ja przymuszę Tosta do bycia aktywnym na tym serwerze, no ty nie!
Ja mogę w bazie, mi się nie chce.
Dobra, dobra, to,
Idziemy.
Idziemy, chodź.
dobra, idźcie do Research Center.
Idziemy, chodź, chodź, Lumberjacka.
Idziemy!
O Boże, moje uszy.
Panie tostownia, panie toster.
Powiedz.
Poczekaj chwilę, tylko ci...
Aż kusi, kusi, bardzo kusi.
Nie!
Masz napisie.
Czekaj, muszę cię podgłośnić. Panie to.
Masz napisie.
Nie, moje profilowe widać. Fuck. Sophie Rain.
Napiszę. Stała napiszę, wiesz to.
Ty się kurwa napij benzyny.
<laughs> No nie lubisz?
E, dobra, chłopaki, chłopaki, bo jest problem, bo mi się task zbugował i mi grę zacięło podczas robienia taska i mi taska nie zaliczyło nam.
Najlepsza z maską.
To mógłby ktoś później podejść do Vehicle Storage i zobaczyć, czy się udało?
Nie.
No dobra, ja później zobaczę.
Ale wiesz, że on jest zaliczony u mnie?
Jest zaliczony, ale w sensie ten zeskano, zeskanowanie nie jest zaliczony.
Nie zaliczony. Photograph, Trashed, U F O, found another e, Vanica Storage Location.
Dobra, chłopaki, a może mi wytłumaczyć, o co w tej grze chodzi, bo ja gram w to ósmy raz i nawet nie wiem, o co chodzi.
Jest tam. Dowiedz się po drodze, chodź proszę za mną. Linkowy na tej mapie jest być pierwszy potwora.
Tak naprawdę w tej grze chodzi o to, w tej, w tej grze chodzi o to, że musisz z-, robić zadania i unikać potworów, albo je zabijać.
Chodź. Toxic, chodź, bo cię zaraz zgubię.
Czekaj. Czekaj, muszę coś w ustawieniach zmierzyć. Audio.
Ej, ale uważajcie tam na siebie, na Apex Predatora, dobra?
Ale on zaraz tej nocy będzie dopiero, jest dopiero dziesiąta.
On się pierwszej, on się pierwszej nocy respi.
Dobra, gdzie ty jest? No i chuj, idę przed siebie. O, tu jesteś.
Chodź. Nie wchodź do wody.
Czemu?
Możesz jego stópki maczać. Możesz tylko maczać stópki.
Dobra, aj, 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 op.
Ja pierdolę.
Ile to cztery, czterdzieści trzy stopni Fahrenheita? Czy jakoś tak. Fahrenheita.
Nie wiem, nie obchodzi mnie to.
Fahrenheita. Kurwa, nie umiem tego.
Ja sobie ustawiłem, y, w-, ja sobie ustawiłem w ustawieniach na stopnie Celsjusza.
Można?
Można.
Kurwa, tost dawaj.
No nie można.
Dawaj, tost.
Ale to, ale to tak naprawdę się nie liczy, ile masz, bo to jeżeli ci cała postać zamarznie, zamarznie, to będzie lipa dopiero wtedy.
Nie, nie.
Zamarznie?
No.
Hmm.
Uważaj na pieska. Nie ruszaj pieska.
Rabarbarek.
Piesek, piesek, piesek B.
Piesek jest bebe, zabić go.
Rabarbarek. Kto lubi rabarbar?
Rabarbarę.
Zamknąć pizdę.
Ale nie chodzi o to, że nie umiesz powiedzieć ry, tylko chodzi, że to jest ten. Coś do jedzenia. Nawet nie wiem co.
Chucken, znaczy Toxic wracaj się, tam nic nie ma.
Ty, bo ci dupa miga.
Bo lubi.
Kurwa, ja zaraz zamarznę, ty debilu.
No chodź tu do pokoju.
Jeżeli, jeżeli twoja postać cała zaczyna zamarzać, to już wtedy jest lipa.
To już wtedy można się spuścić, tak?
Bieg Ghostika.
Wtedy to już jest po tobie.
Tak, na ciebie.
Nie na mnie, nie! Czyli kurwa fiut szczypie. Mam glowsticka.
Chodź.
Mam glowsticka.
To jest usatysfakcjonowany z tej informacji?
Co? O kurwa, ile tu rzeczy jest. A nic nie mogę podnieść, nie?
No.
Pozdro.
Dobra, jadę do Underground Power Plantu.
Legenda głosi, że to z łóżka się nie, pod nie podnosi. Hmm. Ty, co ty masz? Jakiś karabin? Dzięki. To chodź tutaj! O ty nie!
To jest prosto w ryj.
No bo zaraz nacisnę, no zaraz nacisnę spust.
Nie zabijaj.
Ej, pamiętajcie, jeżeli, słuchajcie, jeżeli będziecie mieli Predatora na sobie, to powiedzcie, bo wtedy będę wiedział, że ja mam luz.
Spust. To co mam go bić?
Będzie muzyczka.
A co mam go bić wtedy?
Ale... Nie, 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 znaczy, znaczy tak, znaczy tak, ale on jest nieśmiertelny, to, to go ogłusza tylko wtedy.
On, on jest śmiertelny.
To co mam z niej?
Ale inne pod...
To fiuta mam mu strzelić czy gdzie?
Z, z,
Tak.
nie, jakby nawet jeżeli w niego strzelisz, to nic mu to nie zrobi. To go ogłuszy co najwyżej. Więc jeżeli on jest blisko ciebie, zastrzel go i uciekaj po prostu.
Ej, a y, na ile jest glowstick?
Nieskończony.
Na zawsze.
Hmm, to, to zajebiście.
Infinity.
To glowstick jest O P czy nie?
Dobra, ja siedzę w Underground Power Plancie, jestem bezpieczny na razie.
Toxi, idź na drugie silos. Wejdź samą górę i jak będziesz miał E, takie będzie ciało. Będziesz miał E, to kliknij E.
No. Dobra.
Jak nie będziesz miał, to zejdź. Dobra, znalazłem, możesz iść.
Nie mam.
Złazimy. Nie za... Tylko nie zeskakuj.
Zabiłem się.
Zeskoczyłeś?
No.
Weź go odwróć.
Nie, nie, zabił się.
Skoczyłem.
Dostałeś damage?
Nie no. Skoczyłem z góry i się nic nie stało.
Aha. Siadaj, mała.
Rata jaka mała. Kurwa.
Jedziemy do ich kantel, jakoś tak.
No ma, bo ci zaraz kurwa fiuta strzelę. A z tej broni.
Nie strzelaj, debilu, amunicja jest ograniczona.
<laughs> Wiem, jakbym tego nie widział.
I manuj amunicję.
dwadzieścia pięć na zero, nie?
Kurwa, już debil się w krzaki jakiś wjebał.
I se jaja robisz!
He. Stanął ci?
Tak.
Kogoś chyba pojebało!
Stanął ci?
Muszę cztery pendrive'y zebrać.
Pokój.
Kogoś tutaj chyba pojebało.
Ej, po co?
Takiego taska ma.
Ka taska kutaska?
Tak.
A.
No ja pierdolę. Siedemnasta już. No kurwa mać.
czternasta już?
No.
Toxi, to szybko do tego miejsca.
He?
Biegniemy, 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 biegniemy.
Czemu?
No bo siedemnasta Apex Predator się kurwa respi.
Bo jak będzie noc, to...
A co on robi?
Jak już muzyczkę, to za na hita jesteś śmiertelny.
A co ten spustnik robi? <laughs> To nie! Oblet! Przez to co się do wody wjebałem.
Pójdź do brzegu. No biegniemy.
<laughs> Ja, ja patrzę, to skacze, nie? A ja za nim patrzę, on się wyjebał do wody, ja też.
Daleka, daleka była kolejna ta. Po prostu.
To ale masz stópki.
Jest trzynasta już, kurcza. Jak już muzykę, to spierdalamy.
To spuszczamy? Dobra.
Tak, na ciebie.
Ogólnie, ogólnie mnie potwory, ogólnie mnie nic nie słyszy jak biegam, bo mam,
Sam się spuść.
Nie, proszę.
mam, mam perka, że nic nie słyszę jak biegam, ani jak chodzę.
Dobra, cicho. Chodź tutaj.
Szybko lutuj jakieś itemki.
Wow, ale jasno przez tego glowsticka.
No, e, masz, to jest, tu masz e, broń. E, bierz, tu masz broń.
Co, jaką broń?
Masz broń, tutaj, tutaj, tu, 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 szybko.
Tabletki wziąłem.
Bierz, bierz, bierz broń.
Spluwa czy ten? Spluwę wziąłem, bo drugiego nie mogę.
I bierz karabin, bierz karabin, chodź, szybko, bierz karabin, idziemy stąd.
Jaki karabin? Gdzie?
No chodź za mną, tutaj. Z tobą. Z tobą.
Tu. A ten Apex...
No idziemy stąd. Nie ma czasu.
Macie muzykę?
Gdzie karabin? Ja nie widzę karabinu.
Nie ma czasu. Mam daleko do kolejnego miejscówki.
A ja mam już karabin jeden. To już mi nie potrzeba.
Ale, ale macie, macie muzykę?
Nie.
Nie, ale jest już noc, a nie ma tu bezpiecznego miejsca.
Gdzie potwory?
A gdzie jest?
Zaraz jednemu, jednemu łeb odstrzelę.
Mamy jeszcze no kickera, to jest najgorsze.
Może... Ej, bo zaraz mi ciało zamarznie. Stopy już zamarznięte całe. Nogi.
E, wiesz, zbierz, e, zb ja. Zjedz leki.
Leki?
Leki zjedz.
Painkillers. Zjadłem. Dobra, dzięki.
Tylko mi też, tylko ja.
Dobra, świecić tym glowstickiem?
Też mi blokuje.
To lepiej nie, żeby, nie lepiej, żebym ja przodem szedł?
Ja latarką. Latarką świecę.
Bo patrz.
Latarką świecę.
Ale dobra, to chodź obok mnie. Bo będziemy mieli wgląd jeszcze na, wokół siebie.
Po co?
Dobra, macie muzykę czy nie?
Nie.
Nie.
Kurde, spadłem, spadłem, spadłem!
Płyń! Do, płyń i chodź teraz.
No co jest? Nie mogę wyjść.
Od boku, od boku. Szybko. Szybko, szybko, szybko.
Cio, ci, morda, morda.
Słyszę muzykę. Nie.
Morda.
A on musi do któregoś z nas pójść, czy nie?
Morda! Kurwa mać!
Ja przez tego glowsticka całą mapę widzę.
Mamy, bez, mamy bezpiecznie.
Ja przez glowsticka całą mapę widzę.
Uważaj potworki. Toxi, rozglądaj się potworki.
Ale ja jest... Typie, ja jestem w dupie, ta kurwa do mnie idzie!
Apex?
Tak!
On się despawnuje po którejś nocy?
Nie.
On jest do końca. Zawsze wie, gdzie jesteś. Jest kościół. Dobra, to będzie ciepło.
E, będzie safe w kościele?
Ej, do kościoła.
Dobra, nie mam, nie mam, nie mam, nie ma. On nie, on nie wie, gdzie jestem.
E, kryj mnie przy genie. Robię gena, przykryj mnie.
Dobra.
Y...
A co geny robią?
Robię gena i biegniemy do kościoła. E, do ślania.
Dobra, jestem w dupie jednak, on wie, gdzie jestem.
Biegniemy.
A mówił, a to, to mówi, że zawsze wie, gdzie jesteś, że zawsze.
O. No tak jest. Koniec gry. W tej wersji. Jest no kicker, dobra. E, jesteśmy ratowani.
Czemu?
Bo jest ważny temat.
Masz glowsticka.
Też jest ghostik.
E, co to jest? Mam radio jakieś wziąć?
E, no, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
O.
I kucnij. Kucnij i się ruszaj. Idę coś. Nie rusza się. One nas słyszą. Są tu blisko.
To nas... To nas słyszy.
Potworki.
Dobra, nie mam muzyki.
S- E, rewolwer czy karabin?
Karabin, widzę potworka pierwszy to. Ja pierwszy strzelam, odsuń ode mnie, bo ci jeszcze przypadkiem ustrzela. Widzę przez e, tego potworka. Przez okno.
Skok.
Stoi w miejscu, to jest dobrze.
Ja nie mam muzyki, to jest dobrze.
Przecież on ci ten.
E, bo jest problem, on jest u mnie.
No lepiej, żeby tak był. No to plus dla nas.
Jest u mnie.
Plus dla nas.
Ale minus dla mnie. Ej, bo on gdzieś zeskoczył i zniknął.
Oho. Nie, nie, toksy, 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 nie. I stamtąd. I stamtąd.
Ej, bo on chyba idzie do was.
I, i się ruszaj, okej? Nie ruszaj się.
Ej, bo on idzie do was.
Ma, ma nas daleko.
Jesteśmy na drugiej końcu mapy, to do końca dnia nie dojdzie.
A czemu, czemu mamy kanister pod drzwiami?
Ale chłopie, ja jestem... Ja...
Bo jak niego strzelę, to wybuch eksploduje. Nie strzelaj.
Dobra, potwory u mnie są. Ja jestem w underground... Yy... Ten. Power plant.
Dobra, czyli potem robimy teraz...
Czyli e, on dosłownie do nas idzie, bo wie, gdzie my jesteśmy, tak?
Tak.
On tylko na tej mapie jest, ten Apex?
Znaczy on, on będzie na tej mapie. Jak podejdzie nas blisko po prostu, będzie dookoła chodził, będzie nas po prostu szukał, bo on jest, ma, on jest po prostu ślepy.
A on tylko na tej mapie jest? Czy nie?
No tylko na tej.
On tylko na... Aha.
On nie jest...
Na pierwsze jest matka.
Chłopie, on nie jest ślepy, on wy... ogólnie to działa tak z nim. Jeżeli on ma otwarty ryj, to znaczy, że on wie, gdzie jesteś. Jeżeli ma zamknięty, on roamuje tylko.
No właśnie.
Czyli mamy, by- czyli mamy, jak on wbije nam do pokoju i ma zamknięty, to stoimy.
Sto, stój.
Tak.
Stój, nie atakuj go. Po prostu się powolutku od niego odsuwaj.
To na kucaku czy jak?
Na kucku. Na kucaku. Dopiero może być, może być dopiero perka, ale powoli. Za szybko, za szybko, za szybko. Nie zaczynać. Ale też od...
Gdzie potworki?
Toksy, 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 nie. Toksy, nie. Chodź, chodź, chodź za mnie.
Gdzie potworki?
Ale chodź za mnie, toksy.
A, a mam na strzała potwora? W łeb?
Z, z tej broni nie.
Zależy, zależy z jakiej broni.
Z rewolwera.
Shotgun na hita, snajperka na hita, twoja broń chyba na dwa hity, e, e, karabin, nie wiem.
Ale to w hedziki mówicie, nie?
Tak.
W ciało to...
Ale snajperka, shotgun ogólnikowo biją e, na hita.
A jakbym... Kurwa!
Debilu!
Mi z klikiem!
Debi... No.
Kurwa! Mam przejebane.
Ja muszę wyłączyć Friendly Fire. Muszę wyłączyć Friendly Fire.
Kurwa.
Ja to muszę wyłączyć.
On po mnie... Oni po mnie idą teraz?
Tak.
Tak, bo jak strzelisz, to słyszą, gdzie jesteś. Ja się będę patrzył.
I chuj. Co ja mam, co ja mam robić do chuja?
Cześć, Szakan. E, szukam... Popatrzę potworki, okej?
Patrzysz, są tu potwory, a ja cię idę zrespić.
Poczekaj, też zobaczę, czy coś idzie, okej?
Kurwa, ej! Jak wy jesteście w pizdu daleko ode mnie, to jak ja mam to przeżyć?
Czekaj do ostatniego dnia. A będzie szósta, bo jak jest M, to piszę ci, jaka to jest godzina.
Która godzina?
Jak będzie... Nie wiem, czekaj, powiem, nie mogę zobaczyć.
Ej, bo on, oni chyba nie wiedzą, gdzie ja jestem, bo do mnie nie idą.
Czekaj, która godzina? No nie wiedzą jeszcze.
Czyli za mało dźwięku wydałem, tak?
Tak jakby. Czekaj, nic, że aktualnie nie idzie. Od prawej strony od wejścia.
Kurwa.
Idzie, czekaj, idzie.
U was jest Apex?
Predator, Predator, wie gdzie jesteś? Ma kartą paszczę.
Jest! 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 Kurwa, jest!
Wbiega do środka.
E, Czy ja...
Do mnie?
Czy jestem safe?
Tak. Mówię o ciebie. Tak.
Do mnie?
Tak!
A jestem safe?
E, jaki on jest brzydki, o Boże, tak.
A ile potworków, jak potworki chodzą, to w jakich grupach?
Zależy.
Maksymalnie, maksymalnie dwa.
Zależy od ilości graczy też.
Ty glowsticki rzuciłeś?
E, pa, papa. Wiej!
Chucken leży?
Wiej! Wiej!
No jak Chucken będzie leży, to ja co ja mam zrobić?
Nie leży. Z- E, strze- strzelą, on go strzelił. Wiesz, włócze- zmęczony ten, brunatny.
Kurwa, nie ma prądu, nie mogę cię wskrzesić.
Ej, ej, jak zobaczyć, która godzina?
Leży go dnia.
Która godzina?
Pod M. Zobacz. Ja nie mogę.
Na górze pisze.
Jest czwarta. O, do której mam przeżyć?
Piątej.
Piąty o szóstej się już nic nie respi. E, potworek. O, w dupie. E, potworek łasztujący masz. Tego
U mnie?
Powiedz, powiedz.
gorszego.
U mnie?
Ej, on, się- on się w ciebie zblokował.
U mnie?
Kto?
E, potworek u Toksego.
Gdzie?
Super, ale czemu nie umie?
Ale...
E, na hita. Wybija ten potworek.
Ale ten, który jest na hi- ten, który mnie zbija na hita potworek?
Tak, bo są takie typki potworków też.
A gdzie, a powiedz mi, gdzie on jest?
Czyli, dobra, czyli czekam na
E, u Toksego z, zespół się pojawia.
Ale gdzie, ale gdzie jest Toxi?
szóstą, czekam na szóstą.
Gdzie jest Toxi, mi powiedz.
W kościele.
E, dobra, to idę do Czarczy.
Dobra, ale powiedz mi, powiedz mi, czy y, mam wyjść o szóstej, czy nie?
No Toksy... Lepiej być o szóstej, a od piątej się nic nie respi.
Tak, możesz o szóstej wyjść.
Znaczy od piątej jest bezpiecznie, od szóstej się nic nie respi.
Lepiej o, szó- o, szóstej, o szóstej wyjdź.
Ja tu u ciebie lutu szukam przy okazji. Czekasz, żyjesz?
Jak to się nie respi? No respią się, ale rzadziej. O to chodzi.
A dobra, czyli ja mam zabić, y, il- na ile mam strzał tego potwora, co mnie one-shotuje?
Nie wiem, kilka.
E, z karabinu jak cały magazynek wyjebie starszy?
Starczy na luzie.
Zapewne.
Dobra. To mo mogę wstać szósta.
Jak pokażę ci, jak pokażę ci kolejny dzień.
Szósta jest.
Dobra. Wybiegasz. On dosłownie tak wychodzisz po prawej stronie. Na wprost.
Z buto! Gdzie on?
Wybiegasz po prawej stronie.
O ty kurwo.
Na wprost. A możesz wyjść?
Czemu strzelić nie mogę?
Wywalić cię. No mnie tak w kościele jesteś.
No ja pierdolę. Czemu?
No zmienię sobie grafikę mniejszą. O! O! Strzelałem strzały. Masz słabą synchronizację.
Ale ja nie strzelałem.
O mój Boże! O! O!
Co się st-
Zabij tego Chuckena! Zabij to co biegnie! Zabij to co biegnie!
Ale ja jestem w kościele.
To wyjdzie go. Po pra- lewo.
Wyszedłem. Widzisz mnie?
Lewo. Tak, twoje... No na prost, na prost, na prost. Dobra, uciekaj no.
A, ej, a Apex Predator się na nim skupił.
Jak na mnie?
Czekaj, masz muzykę?
Nie.
Taką, tak, taką dziwną muzykę?
Toxic, stój, taksi, stój. Stop, chadzam. Chodź do siebie. Z tobą, na prost.
Nie, ten, w takim razie Predator ma w dupie każdego.
Jeszcze zobaczę tylko, e, czy tu nie ma komputera. Nie ma.
E, odpalić generatora?
E, odpalony jest.
E, odpal generator. A co musisz tam...
Mm, Odpal. Tu komputera nie ma. I Toxi, idź budynek na prawą stronę.
Na prawą?
No.
Gdzie tu? Na prawo.
Tu jest, tutaj chyba można zrobić zdjęcie.
Tu?
Stop. Nie, tu nic nie ma. Z tobą.
No mam na M, patrzę się.
Ten budynek.
Ja mam iść do przodu teraz?
Na prost, budynek. Na prost, lewo. Lewo. Po twojej lewej budynek. Po twojej lewej budynek.
Ten?
Jesteś za nim. Jesteś za nim.
Ten, dobra.
Ten.
Tu nic nie ma?
E, tu chyba zrobić zdjęcie te, tego ciała.
Gdzie, którego?
Masz E? Masz E?
Nie. Nie pokazuje mi się nigdzie.
Chucken, co ma tu zrobić?
E, cichy alarm muszę znaleźć i wyłączyć.
Mam tu grzejnik, ale tu nic nie ma.
E, on ma zrobić to?
E, ja tutaj, ja muszę zrobić. O, mam.
E, co on ma zrobić? Bo nie mogę zobaczyć.
E, już ci mówię, on musi... Examine all of the burial sites of evidence of infection residue.
A mam! E. Tylko muszę coś wyrzucić chyba.
Nie, to jest e, rzecz, która jest, to jest po prostu lekarstwem. Użyj sobie przy okazji.
A co to lekarstwo robi?
E, jak jest zaaktywowanie potworek jest zainfekowany, to żyje, już nie pomogę taksy.
Co ja mam zrobić? Ty się to u mnie zrespiłeś?
Jest. U ciebie nie.
Kurwa, a ten Apex jest duży?
Duży.
Ale nie aż, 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 aż tak duży.
Dobra, to ja...
Co tu jeszcze jest to, e, Chucken, tutaj coś.
Mam, mam, mam waksynę.
Dobra, czekam na was. Czekam na kogoś, bo ja sam nie dam rady tu.
Snajperka.
No to sobie poczekasz.
Długo?
No, czy pójdę, pójdę do ciebie, tylko polutuję jeszcze tutaj domki, okej?
Ej, mam coś! Mam E w czymś.
Snajperkę masz tu dla mnie, ode mnie. Masz, snajperkę ci daję.
Mam się.
Znalazłem coś. Chyba flamethrowera mam.
No dobrze.
Ej, miotacz ognia jest dobry?
E, tak.
Ja tyle amunicji miałem, o Boże.
To mieć e, miotacz ognia?
Tak, miej miotacz ognia.
No, nie, ja sobie.
A Apexa ogłuszy na długo, czy nie?
O, to zrobi snap. Tak sobie, po prostu.
A gdzie mam iść?
Tam gdzie satelita?
E, jak klikniesz M...
No. Do satelity?
E, poczekaj, ile są czasu do nuka? Ile są czasu do nuka, muszę zobaczyć tylko.
Do satelity mam iść?
Yy, wystarczająco.
Do Vehicle Store, e, Research Center czy Inside Hideout?
E, dobra. Outpost trzydzieści trzy. Outpost trzydzieści trzy. My tu jesteśmy.
Gdzie to pisze?
trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa, no.
To gdzie to pisze?
Spotkamy się po drodze.
Vehicle Storage?
Najeżdż, najeżdża flagi.
Underground Power Plant, Hideout, Outpost trzydzieści dwa, dobra. To...
I zmierzę tam, jak chwilę jeszcze możesz zaznaczyć sobie.
To zaznaczyłem.
E, czemu na górze eksplodowałeś budynku?
sześćset metrów mam, daleko czy nie?
No tak sobie.
Zdążę czy nie?
Zdążysz.
Dobra, ale powiedzcie mi, czy jak jestem wystakowany. Karabin dwadzieścia pięć ammo, rewolwer i cały magazynek jedenaście ammo, flamethrower trzydzieści sześć.
Idź.
E, starczy mi na, jakby mi napadło sześć potworów?
Tak.
I...
E, weź przynieś kilof, jak znajdziesz.
Nie znajdę. Uwierz mi, ja mam czyku przesrany. Jestem s...
Nie do ciebie mówiłem.
Dobra.
Nie próbowałem, próbowałem.
Dobra, mam przepłynąć na drugą stronę, czy nie dam rady?
O. Nie przepływaj.
Musisz na drugą stronę.
Ale nie przepływaj, lepiej znajdź e, taflę lodu.
Ale nie ma nigdzie
Ikra.
Tak, tra...
tych kafli.
To są ikra.
No to przepłyń i chuj.
To przepływam. Nie, zamarznę. G G. No.
No to już się respimy. Może, może dolatujmy już.
Ta, odlatujmy.
Respcie, respcie, respcie.
To się i teraz. Musisz zawsze te drzwi wolać. Czekam.
Respcie mnie. Ja zamarzłem.
Nawet nie próbuj. Jeszcze nie mogę respić cię. Alive. Piszę, że żyjesz.
No bo mnie zamarza.
Ty jeszcze żyjesz. No to. Czekamy. To jest Snickers.
No bo człowieku próbuję...
Mogę zjeść? Czekam. Mogę zjeść?
Zjedz go, a oberwiesz z kilofa w potylicę.
To się, ten, ten batonik nazywa się Ochosedale Dalte Bat.
Nie no, z takim lutem umarłem. Z takim lutem.
Bo, no.
Ja się chyba utopię prędzej niż z od mrozu umrę.
To się utop. O mój...
Umarłem.
<laughs> Ale fajne.
Ktoś mi pomoże? No zrespcie mnie najpierw.
Nie.
A nie uciekacie.
Obojętne kiedy.
Zrespisz mnie, Chucken?
Spiję czymś. Nie spię.
Nie. Animację mam jak ja leżę.
Czemu umieram?
Ej, no weźcie mnie, zrespcie.
Stop. Czemu ja umieram?
To Chucken cię podpalił.
Jak cię podpaliłem?
<laughs> Chucken. Gdzie? Gdzie wy jesteście?
Patrzę sobie.
Żyjesz czy nie?
Pablo!
Żyjesz czy nie?
No żyję!
Tak, żyje!
Dajcie mi jakiś lód, daj mi miotacz, daj mi miotacz, no. Daj, daj, daj.
Ale po co jak idziemy już stąd?
O ty kurczaku walony.
Czemu ja zdechłem? Weźcie mnie uleczcie.
Daj, <laughs> daj.
Ej, ja zdechłem bez powodu.
Weź go odwróć.
Ja, czemu ja zdechłem?
Ej, a jak, jak naładować flamethrower?
Nie da się.
Nie da się.
No to ci kur...
Czemu ja zdechłem?
Zużył mi cały flamethrower. <laughs> Jebany.
Chodź. O! Do kółeczka szybko! Do kółeczka szybko! Do kółeczka, potworek tu jest! Potworek, do kółeczka szybko! Do was biegnie! Do kółeczka szybko!
Kurwa. Zabił mnie chyba.
Nie zabił. No i wygrać. Czemu tylko pięć?
Dobra, dobra, dawaj.
Dobra, to kończymy odcinek, czy jak?
Ta.
Dobra, to by było na tyle. <clears throat> Widzimy się do później, pewnie zajebiemy jeszcze jakąś rundę. Ale no. Do, do zobaczenia.
Żegnamy.
Ten, Chucken się pożegnaj.
A da, ty, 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 ty! Dawaj Tower Island! Dawaj, ta, dawaj Tower Island ze Slack Queen.
To co ja mam nagrywać jeszcze, czy nie?
Na pewno chcesz?
D dawaj, jest nas, jest nas trzech. Skupi się na jednym z trzech. Jeżeli skupi się na mnie, to będzie przejebane. Jeżeli skupi się na Toixim albo na tobie, ja wykonam questy na luzie dla nas.
Ale mam pytanie, czy jeszcze mam zakończyć nagrywanie, czy jeszcze to trzeba nagrać?
Tak, zakończ, to już dla nas rozgrywka.